Jaki babcia ma talent?
Talent utrzymywania porządku.
<laughs>
Sprzątania, no czy co to bardzo.
Tak. Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Tak, nie mylicie się, jest dziadzio Jasio, jest babcia Danusia i dzisiaj nagrywamy film. <laughs> I dzisiaj nagrywamy film, no właśnie, wy nie wiecie, co to za film. Kiedyś, na pewno babcia więcej ogląda Angelikę, kiedyś z Angeliką nagraliśmy coś takiego jak jeszcze na początku, ja nie miałem kanału, Boyfriend Tag. Wiesz, na czym polega Boyfriend?
Ja zadawałam pytania Luce i on na nie odpowiadał.
Czyli Boyfriend Tag jest to pytania do męskiej części publiczności, czyli do ciebie. Są pytania do ciebie, o babcie i później weryfikujemy to wszystko. Zaraz się dowiecie w trakcie, okej? <laughs> Dziadki totalnie nie wiedzieli, co to za film.
Będzie super.
My już taki film nagraliśmy, na pewno pamiętacie.
6 lat temu.
Jest 30 pytań. Jedno pytanie zadaję ja, drugie Angelika, czyli ja zaczynam od pierwszego. Pytania są do dziadka, ty odpowiadasz na pytania, a babcia weryfikuje, czy to jest prawda, dobrze?
Okej.
<laughs> Dobrze, także ja zadaję pierwsze pytanie. Dziadek, gdzie, tylko jeszcze raz, jeszcze powiem tak, odpowiedzi mają być dosyć zwięzłe, żeby nie wspominać, za dużo nie gadać, ale też żeby nie było tak nie, żebyśmy mieli zwięzły materiał, ok?
To nie babcia.
Pierwsze pytanie do dziadka. Dziadek, gdzie się poznaliście?
Na zabawie tanecznej.
Tak było?
Tak było w Rakowiskach.
Dobra.
Przyjechałam z jednym chłopakiem na zabawę.
O, i wróciła pani z innym już?
Tak.
<laughs>
O! Odbiłeś chłopakowi dziewczynę?
Rozbiłem.
Dobra, dawaj.
Ile jesteście razem?
No już 48 lat.
Tak.
<laughs> To jest prawda?
Zgadza się?
A macie jakąś datę rocznicy swojej, cokolwiek?
Zgadza się. Tak.
Tak.
Jaka to data?
Dziadek?
No
No to będzie
Nie, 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 to dziadka.
to znaczy Wielkanoc była, drugi dzień świąt był ślub kościelny, no i wesele główne.
Czyli
Czyli którego?
A rok 72.
3 kwietnia.
<laughs> Babcia pomogła.
3 kwietnia to był?
3 kwietnia 72 rok, tak.
A cywilny w styczniu.
Tak.
<laughs> Dobrze, kolejne pytanie.
Zgadza się.
Gdzie była pierwsza randka?
Pierwsza randka, no była na zabawie tanecznej.
Na stan.
W drodze powrotu do domu odwoziłem narzeczoną poznaną do domu.
I to była pierwsza randka?
Nie, randki.
No to tak można powiedzieć, randka może nie.
Nie, randki nie było, niedługo tam gadali.
Babcia się nie zgadza.
No to randka to była już jakby...
My nie wiemy, co to randka. Randka to my razem żeśmy tańczyli, chodzili do kina, na
No randka
To inaczej spytam.
stance.
tak.
Po tym Pierwszej zabawie, jak się poznaliście, to kiedy następnym razem się spotkaliście?
Tak.
Tak mniej więcej.
No może za 3 tygodnie, bo był w wojsku i nie mógł.
A.
Byłem żołnierzem, tak.
Napisał list, czy kartkę przysłał, czy się możemy spotkać w Białej, tak.
Na lewiznę najwyżej, jak udało mi się.
O, ale fajne. List napisałeś?
No ja służyłem w tym samym mieście, w Białej Podlaskiej służyłem w wojsku i na lewiznę czasami udało się wyskoczyć na parę minut i na stację, tu gdzie obecna żona mieszkała, tam odwiedzałem.
Tak, kartkę, kartkę. Mhm. A ja już pracowałam.
Okej.
Teraz ja czytam.
Mhm.
Jakie pierwsze wrażenie o mnie? Czyli pierwsze wrażenie o babci, tak? Bo do tego...
Jakie miałeś, jak ją zobaczyłeś?
Zakochałem się od pierwszego wejrzenia.
O!
Ale to słodkie.
Nawet nie wierzę.
Uwierz, mówię ci szczerze.
Ja tak, ale co?
Babcia też się zakochała? To jak my.
Ja tak, ja tak, ja tak.
Jezu, tak jak my identycznie, no. Dziadek mówi, uwierz mi szczerze.
A tylu było chłopaków i jakoś tak coś brakowało.
Ile łez widzę wzruszyło.
Oj, dziadek się wzruszy, babcia też, to
Dziadek się wzruszył.
Nie, u mnie to nie,
jest.
To nie łzy.
Ale super, dobra, ale świetnie.
pomalowana jestem i już uczulenie. Mhm. Dobre do opowiadać.
Dobrze, kolejne pytanie.
No, no, ale gorąco.
Na co najpierw zwróciłeś uwagę w wyglądzie? Miałeś coś takiego?
No.
Całokształt, podobała mi się z buzi, włosy miała piękne, no, figurę, wszystko miała do siebie.
Tak było? Znaczy, ty babcia chciałaś coś innego powiedzieć, czy co?
Dobrze jest.
Całokształt. Teraz ja czytam.
Piękne. Ja czy ty? Daj, tak.
Ja.
O! <laughs> Widzę już to babci.
Kurczę.
Jest takie pytanie.
No, no.
Ona siedzi przed telewizorem. Co jest na ekranie? Czyli co babcia ogląda?
Najczęściej.
Najczęściej.
Historia.
Ale nie.
Nie, nie, nie ma podpowiedzi.
Po pierwsze nie mów, a po drugie chodzi o jakiś o nazwę. Czy film, czy program, czy...
No nie wiesz.
No, ogląda telenowele, programy historyczne, lubi, no, jakieś właśnie takie...
Jaki film leciał? Serial historyczny?
<laughs>
Cicho, już odpowiadaj.
Czekaj, królowie. Ale królowie chyba, tak się nazywa.
Królowie?
No chyba Królowie tytuł, ja już nie wiem.
Ostatnia, a tak to już nic pamiętać to.
Dobra, kolejne pytanie. Kiedy poznałeś moją rodzinę? Czyli po jakim czasie poznałeś rodzinę babci?
Poznałem obecną żonę w kwietniu, rok miałem jeszcze do końca służby i po wyjściu do cywila, tak po blisko półtora roku, jak odwiedziłem właśnie rodzinny dom żony i żony.
A co ty gadasz?
Tak, byłem już w cywilu.
Ty co ty?
Albo chyba, że krócej, może miło mi do służby zostało, już nie pamiętam, bo to 72 rok, pierwszy.
A co babcia?
No mi się wydaje, że trochę wcześniej, ale nie.
Nie, wyszedłem,
Myśmy się spotykali w Białej, tak.
Czyli dobrze dziadek mówi.
ale rodzinę,
Nie no.
Rodzinę, o to.
no to rodzinę poznałem gdzieś po roku czasu.
Nie.
No bo byłem w
No może tak
Tak?
wojsku, no dopiero pojechałem tam, gdzie...
było, może tak kiedyś było.
No. Dobra, kolejne.
Czy mamy jakieś wspólne tradycje?
Macie jakieś z babcią wspólne tradycje?
Mamy dużo.
Jakie?
Świąteczne, różne.
Dobra, Danusia, niech pani tu nie odpowiada.
<laughs> Świąteczne.
No, właśnie to.
A co babcia, coś innego masz? Nie? No tak, no jak każdy.
Jakieś tradycje. Ja myślę, że może wieczorkiem jakiś wspólny serial, herbatka czy nie?
Tak, tak.
No, tradycja może być taka dzienna nawet, wiesz, że na przykład dziadek, ty budzisz babcię codziennie.
Tak,
Tak jest?
No i tradycja robienie, podawania szklanki wody z cytryną.
podaję.
Rano, tak?
O,
Danusi rano.
A Danusi rano, widzisz?
ja też lubię.
No.
Mhm.
Ja też lubię, jak mi Luka robi wodę z cytrynką.
Mhm.
<laughs>
Bo wcześniej to kawę życzyła, a teraz wodę z cytryną.
Piękne, dobra. No. No tak się zmienia, widzisz? Dobra, kolejne.
Mhm. Jest
O co się najczęściej kłócicie?
O nic, z niczego, o nic, bez powodu.
A wszystko. O, jest powód.
Głośno żona lubi krzyczeć i to już jest powód awantury.
Czy mam jakieś dziwne obsesje? Jakie?
Czy ma babcia jakieś obsesje dziwne? Takie, że coś cię dziwi, że coś robi, a wiesz, to jest dla ciebie dziwne. <laughs>
Boi się wszystkiego. Zalękniona.
No może tak.
Sama na górze bym nie spała nawet.
Sama na górze byś nie spała? Aha, czyli się po prostu boisz, ale czego się boisz? Jakichś tam, że duchów, czy jakichś robactw?
Już nie, całe życie bałam się duchów.
Aha.
Ale już teraz raczej w tym wieku to wiem, że to jest... Ale wszystko mnie drażni. Jakiś wiaterek tam, czy błazeria gdzieś drzewo za tego.
Już się boisz?
Już jestem tak.
Czyli co, możesz to tak uznać?
I czasami pójdę nawet na górę i potem z kołdrą przychodzę tu, bo nie ma.
Mogę.
Tak?
I nie wiem, kiedy się nauczę spać. Nigdy.
Dobra, kolejne pytanie. O, <laughs> czy babcia coś kolekcjonuje?
Tak.
<laughs> Wiedziałem, że to będzie odpowiedź tak, no słucham.
Wszystko.
Wszystko.
Ale nie odpowiadajcie za dziadka, no.
No wszystko to zostaje, nic nie tak, nic nie wyrzuca, <laughs> pomimo że już minął okres.
Nic nie wyrzuci.
A to przydatność, a jeszcze to się przyda, albo to ładne.
Przydatności?
Także bardzo
Nieprzydatność.
Czyli po prostu takie zbieractwo.
trochę zbieractwo takie domowe. Tak, jakieś tam.
<laughs>
Zgadzasz się z tym?
No, ja wiem, czy ja się zgadzam. No, czy ty... Mhm. No nie mam aż tak, jak przecież ludzie, wiesz, co to znaczy zbieractwo.
Ale to domowe, tylko to co było twoje, czy w ogóle użytkowaliśmy to w domu, to tobie szkoda wyrzucić już na śmietnik po prostu.
Ale rozstać mi się ciężko tak z jakąś rzeczą. Tak.
Tak jest, dobra. Kolejne pytanie, tu jest zgoda pełna.
Jaki rozmiar buta noszę?
Czyli babcia, jaki numer babcia nosi buta, rozmiar?
Trochę się zmieniło. <laughs> Pamiętam, nosiłem na 39, teraz to 41.
38 nosiłem.
No.
Czyli jak?
Trochę się zmieniło.
39, 41 teraz, tak?
Czy 37,5 nawet.
Okej. A ty jak nosisz? 38?
Dobrze? No.
38, ale jakoś po ciąży mi tak noga też poszerzała i coś w stronę 39 czasami.
No tak.
Więc zależy jakie buty.
Dobra.
Mhm.
Z czym najczęściej jem kanapki? <laughs> Czyli z czym najczęściej babcia je kanapki? Ty nie mów, babcia.
Mhm.
Ty dziadek robi, to w sumie łatwo chyba.
Nie, dla mnie nie robi.
Babcia lubi serki, no z serem, no z wędliną jakąś taką chudą, no pieczoną najbardziej.
Tak? I co na to?
Swojską.
Na tą szyneczkę jeszcze coś jest? Jakiś...
No czasami jeszcze coś, jakiś dodatek bierze, ale wystarczy na tym masełko i chlebek i plaster szynki i już może jeść.
Jest super.
A zupa mleczna?
A to na kanapki.
No zupa, no to tak.
To chodzi o kanapki, babcia.
A kanapki to wędlina, no i ser. Serki lubię.
Masełko. Zawsze cała moja rodzina mówi, że dziadek robił najbardziej wesołe kanapki, najbardziej kolorowe.
No bo
Wszyscy wspominają, że z jajeczkiem, z papryczką czy z pomidorkiem.
to prawda, no pomidorek jeszcze kładzie właśnie albo ogórek, tak jak w lecie świeży, pachnący ogóreczek.
Pamiętam, ty nie doświadczyłaś takich kanapek dziadka?
Sałatę.
Dziadek kiedyś robił jakiś tam sałatka, szyneczka, na to jajeczko, pomidor, no.
Wszystko było. Mhm.
To zawsze moja mama i Ania wspominają.
A ja już byłam w pracy, a dziadek na 8, tak.
A dziadek ranek panek.
No,
No, no.
<laughs> Mhm.
Teraz ja czytam. Pani Danusiu, coś pani posmutniała.
Tak?
No.
To już, zaczynamy.
To babcia myśli, sobie rozmyśla.
Rozmyśla, co ten dziadek opowiada.
Odległe wspomnienia.
Co mogłabym jeść codziennie?
Co babcia mogłaby jeść codziennie? Taką jedną rzecz.
Owoce.
O, tak?
Tak? To zdrowo.
To już.
Kilogramami.
No to mniej trochę może zdrowo kilogramami.
Tak, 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 tak.
Czyli się zgadzacie.
Śliwek to kilogram to nic.
Jabłka, śliwki, no w sezonie to się
Śliwek kilogram to nic? To o tak o?
Nic, to nic.
może nie, ale różnego rodzaju owoce.
Aha.
To dobrze.
Dobra, pełna zgoda.
Nie, za dużo to też niedobrze.
No za dużo nie, ale lepiej niż jakieś słodycze.
Bo dużo cukru, tak.
Kolejne pytanie, tu nawet ja to wiem, ale dziadek, babci ulubiony kolor.
Zielony.
Był kiedyś.
A to <laughs> też bym powiedział zielony, nie?
No, ale już teraz ty widzisz coś zielonego.
No, zmienia się
A ja mogę powiedzieć.
Tak.
człowiek.
Ale ulubiony, to nie, słuchajcie, nie chodzi o to, w czym ty się...
Ale nie wiem, czy nie przestrzelę. Czerwony?
No.
Ale czyli ulubiony twój kolor
Tak?
Bardziej.
teraz czerwony?
No zauważ, że babcia
Na pewno.
Patrz, no to wiesz, no to, no tak w
często w czerwonym chodzi.
A kiedyś tylko zielony był.
sumie. Zielony, nie? Ja też bym tak odpowiedział, no.
Tak?
Naprawdę. Dobrze, kolejne pytanie. Czytaj narzeczono.
Już. Czego nie lubię do jedzenia?
Czego babcia nie lubi jeść?
Wszystko lubię.
<laughs> Wszystko.
Śledzie.
No nie podpowiadaj! Nie, nie możesz śledzie, musi coś innego powiedzieć. Jak... Na pewno coś jest, co babcia nie lubi.
Mhm.
Co nie lubi? Wątróbki nie lubi.
Tak?
Prawda? No widzisz. A ja lubię, ty też lubisz, nie?
A ja lubię.
Z jabłuszkiem.
To znaczy już nie.
Tak.
Pyszne.
Ale zje babcia.
No ale nie. Nie?
Coś tam gada do siebie.
Baba. Dobra, zadawaj kolejne pytanie już.
Przynieś ją tutaj. Ulubiony rodzaj muzyki.
Rodzaj muzyki. Ja lubię muzykę bardzo, ale najbardziej lubię jak...
Ale nie, babcia jaką lubi muzykę.
A, babcia.
To musisz wiedzieć.
Disco polo.
<laughs> Tak? Disco polo?
Niech będzie.
A jaki wykonawca najbardziej? Ja chyba wiem.
No cicho, cicho.
Zenek.
Tak, czy nie? Ja też bym powiedziała Zenek.
Zenek i ten Miller też, ten Boys.
Boys. Tak? Zgadza się?
A jeszcze jest taki...
O, dużo jest z disco polo fajnych.
Ale widzisz, my nie znamy tak bardzo, albo uciekła nam z pamięci. No, szkoda, że nie wiem.
A Cleo?
Nie?
Nie lubisz?
Cleo nie bardzo.
Nie to, że nie lubię, ale
Nie.
Za dużo w reklamie popisuje się teraz.
wcale mnie.
<laughs> Za dużo w reklamie, ale zna się na reklamach. Pamiętaj, że to mówił Marian.
Zna się, zna się, zna się.
No, ona jest
Zna
A
muzykalna fajna.
się.
Zenek też teraz w reklamach występuje.
No
Chyba w
Wiemy,
tak, ale on
Mediamarktu.
wiemy, wiemy, wiemy.
taki
Ale on lepiej wypada.
Tak, lepiej, lepiej.
No Zenek, fajnie. Dobra, kolejne pytanie.
To teraz ty czytasz.
Tak. O czym najczęściej dyskutujecie? Babcia nie babcia?
Milano, jest taki zespół Milano, czy...
A to ja nie wiem.
A Milano jest, no.
Milano?
Jest.
Chyba, ale może...
O czym, cicho, pytanie do dziadka, o czym najczęściej dyskutujecie?
o dzieciach, wnukach, o przyszłości.
Tak? Czyli co, czyli nie, z babcią raczej politycznych tematów nie poruszasz?
Nie.
Babcia nie bardzo wie, co babcia o polityce akurat.
Babcia nie lubi polityki.
Troszkę wie.
Nie lubisz? Nie lubisz? No i dobrze, nie ma co w rodzinie rozmawiać.
Kto rządzi w związku?
Cicho babcia, dziadek odpowiada.
Żona.
<laughs> Zgadzasz się?
Tak.
Tak. Ale jak to jest?
Muszę, ktoś musi.
Ktoś musi.
Gdzie, dziadek, gdzie popełniliśmy błąd w naszych życiach, że u nas nasze narzeczone rządzą?
Ale to dobrze, bo przynajmniej...
A mi jest z tym wygodnie, ale no jak jest jakaś taka kwestia, no trzeba ją umówić.
Aha.
No i dochodzi się do jakiegoś tam kompromisu, tak.
Kompromisu.
Ale tobie też wygodniej nie mów, że ja tak zarządzam wieloma rzeczami.
No tak, to prawda, to jest prawda. Na łatwiznę trochę.
My jesteśmy skorpiony i takie lubimy rządzić.
A my jesteśmy koziorożce.
<laughs> No właśnie.
No.
No tak, bez kitu.
O!
No.
Wy jesteście skorpiony, a my koziorożce.
Tak.
No tak, tak.
Ale jaja, no. Nie patrz się teraz na babcię, dziadek.
Tak.
Mhm.
Babci kolor oczu.
Babci kolor taki szary, szary.
Ludzie. Ludzie.
Tak?
Jeszcze tego nie wiesz.
Zielony?
Tak.
Zielony.
No ale to jak na kolorach za bardzo się nie znam.
Ludzie.
Po prostu wiem, jakie ma, ale trudno coś może coś.
Ludzie. To już nie wytrzymam.
Ale jak wybrnął, ja się na kolorach nie znam.
O i weź do rządzenia takiego człowieka, jak przez tyle lat nie zauważył,
Ale słuchaj, zielone takie bardzo nie są, takie wiesz, to...
No teraz popatrz, pokaż oczy, popatrz dziadek w oczy babci.
jakie oczy.
Teraz popatrz już.
No popatrz.
No zielone to no może zielone, ale takie...
Zielonkawe.
No to właśnie tak trudno kolorów określić. Ciemne jakby były...
A ja jakie mam?
Ty niebieskie.
No to prawda.
Tak, ale tu zielone widać od
Dobrze,
No może...
razu.
kolejne pytanie. Dziadek wybrał, nie zna się na kolorach za bardzo i tyle.
No tak, trudno.
Kolejne pytanie.
On śmieje się.
Mój najlepszy przyjaciel, najlepszy przyjaciel babci.
Kogo byś wymienił? Jedną osobę.
Myślę, że ja.
No, no tak.
<laughs> Babcia zdziwiona czy nie, tak?
Tak, tak.
Nie.
Tak, tak, tak.
Zaskoczyłeś mnie tą odpowiedzią, ale jest najbardziej logiczna, to prawda.
Mhm.
Myślałem, że będziemy mówić o jakichś sąsiadkach czy tam o czymś.
To chyba zazwyczaj tak jest, że w związku to jest najlepszy przyjaciel partner, prawda?
Ale tak. No. Tak.
Mhm, mhm.
Rzecz, której babcia nigdy by nie zrobiła.
Nie napiłaby się wódki.
Tak? Ale przecież co, kiedyś babcia znaczy piłaś, w sensie mogłaś się napić.
No, degustowała, ale nie upiła się nigdy.
A, czyli upić się nie mogłaby nigdy, tak?
Nie.
Wódką czy ogólnie?
Ogólnie.
Nie upiłaś się nigdy?
Nigdy.
Naprawdę? Ale to znaczy, że masz mocną głowę, czy że nie piłaś
Nigdy.
Nie piła.
tak dużo?
Nie
Nie,
No bo
piła.
musiałam, jak nawet wypiłam, to wiedziałam, że ja muszę być zawsze
każdemu się zdarza wypić.
Trzeźwe.
trzeźwa. Tak.
Aha.
Bo ktoś był nietrzeźwy. Niestety.
Skwitował dziadek. Pomówienia, prawda?
Tak.
To są pomówienia tylko.
<laughs> Się Julia
Bała się,
Do mnie
śmieje.
ja się śmieję.
pije.
Dziadek mówi, że do dziadka pije babcia.
Jaki babcia ma talent?
Talent? Dużo ma talentów.
To jakbyś jeden musiał wymienić taki, wiesz. Nawet do codziennego życia, to nie chodzi o talent muzyczny czy aktorski, tylko taki nawet, wiesz.
Śpiewać już nie umiem.
No, talent utrzymywania porządku.
<laughs>
Sprzątania, no czy to bardzo dobry.
Tak.
<laughs> Talent.
Bez talencie.
No nie wiem, jaki talent to.
A jakiś inny?
Niedobrze, ale mi się podoba tylko.
A może gotowanie? Dobrze gotuje babcia?
No dobrze gotuje, no to ale to dobrze, każdy umie gotować.
Ja nie umiem.
Ale to bardzo lubi tak no po prostu. To
Aha, czyli no dobra, to pasuje, talent do sprzątania.
w domu sprzątać bardzo lubi tak.
Tak. <laughs> Kolejne pytanie. Gdyby babcia mogła żyć wszędzie, gdzie by tylko mogła, to gdzie by żyła?
W jakim miejscu?
W kraju, mieście, a może w miejscu gdzieś indziej, tutaj? Jak chcesz odpowiedzieć?
Na Malediwach.
Myślę, że gdzieś...
Mogłaby babcia wszędzie.
Nie mam pojęcia, gdzie babcia by chciała. Najlepiej jej w domu jest.
O.
<laughs> Tak?
<laughs> No tak, to nie babcia czy nie?
Czy jakieś inne miejsce?
Gdzie byś chciała mieszkać? Jakbyś...
Bo jak jej wyjedzie...
Gdybym była młoda, tak jak dzisiaj tyle wyjechało za granicę, bym na pewno nie mieszkała tutaj.
Tak?
Tak.
Aha.
Ale niestety już teraz.
A ty, dziadek? Gdzie byś mieszkał, gdybyś mógł?
Ja przede wszystkim w swojej ojczyźnie nigdy bym nie chciał wyjechać z Polski.
Tak, a dziadek nie.
Nie chciałbyś wyjechać?
Nie,
Nie.
Aha.
nie.
Nie.
Ale jakbyś za babcią musiał jechać, to byś pojechał.
Polska to... No to bym pojechał, byśmy wrócili razem.
<laughs> Dobra, okej.
Na co babcia przeznacza bardzo dużo swojego czasu?
No obecnie to bardzo lubię w internecie coś szukać i oglądać filmy.
Oglądać filmy wnuka, wnuczki, Andzi.
I tak, pytanie na śniadanie w telewizji bardzo lubię oglądać.
Bardzo.
W internecie, no to także no.
Śniadaniówka. TVN, Dzień dobry TVN.
Czyli wszystko w internecie.
O, nie, w telewizji.
A, telewizji śniadaniówki.
Dobrze, i ostatnie pytanie. I jedna osoba i druga musi odpowiedzieć. Za co kochasz drugą połówkę? Jednym zdaniem, jednym słowie, jak to.
Kto pierwszy?
Obojętnie, dziadek pierwszy, bo dziadek, bo do dziadka.
Za całokształt. Pokochałem, poznałem, pokochałem i muszę kochać. <laughs>
No i pięknie, mi się to podoba. Mi się to bardzo...
A ja za co?
A ty za co dziadka kochasz?
Za to, że jest taki,
Jaki jest.
takim, no ja wiem, opiekuńczym człowiekiem i takim może, jakby to powiedzieć, delikatny,
Mhm. Wrażliwym.
wrażliwym, tak, tak, tak.
Mhm. Pięknie.
Tak.
Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał wam się taki rodzinny, fajny film.
Pozdrawiam wszystkich fanów mego wnuka i Andzi.
Widzimy
Życzę samych przyjemności w nowym roku, samych radości. Pa, pa.
się w kolejnych filmach. Niech dzieje się magia. Siema. Nara.
Nara.
Nikola musi zakryć ekran.